Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jak Wam ostatnio pokazywałem, Mazda w końcu po 4 latach, wnet będzie 5 lat, wyrzuciła ostrzeżenie co do ciśnienia w oponach. Tak jak Wam mówiłem, Honda to robi regularnie, kilka razy w roku, a Mazda pierwszy raz po 4 latach. Jak się okazało, niedawno były zakładane te gumy i gumiarz dopompował 2,8 na 3 kołach, a na jednym 2,6. Ja upuściłem ciśnienie do wymaganego, czyli 2,3 z przodu i 2,1 z tyłu, więc sporo spuściłem. No i komputer w końcu zauważył. Celowo wtedy nie resetowałem ustawienia ciśnień, bo chciałem sprawdzić, czy komputer w końcu zauważy tak dużą utratę ciśnienia. Czyli przykładowo właśnie w tylnym kole z 2,8 na 2,1. I w końcu zauważył. Jak Wam mówiłem, w trakcie jazdy nagle usłyszałem głośne piknięcia i aż się wystraszyłem, co się dzieje. Takie piknięcia. No nic, sprawdzimy w tym momencie, jakie jest ciśnienie po tej trasie. Mazda zrobiła 200 km. Ja wtedy właśnie ustawiłem 2,1 z tyłu i 2,3 z przodu. I jest 2,1. I drugie tylne koło jest 2,1. Powiem Wam, że super jest ten kompresor. I przód tutaj ma być 2,3, a jest 2,2. Pompujemy. Ok. Mało brakowało, chwileczkę pompował. Dosłownie paręnaście sekund. I drugi przód 2,3. No dobrze, to teraz możemy zresetować ten system pomiaru ciśnienia. Jak mniemam, trzeba przytrzymać parę sekund. Tutaj jest na desce. Przytrzymuję i czy to zgaśnie? Zgasło. I nawet piknęło. I jeszcze raz. Ok, gaśnie od razu. Dzięki, trzymajcie się.